Pani Marszałek, Wysoka Izbo, z raportu Najwyższej Izby Kontroli dowiadujemy się o kolejnych niegospodarnościach i nadużyciach, a mówiąc po ludzku o ogromnym marnotrawstwie i złodziejstwie, jakie dokonywało się podczas stanu epidemii w Polsce nad ciężko wypracowanymi przez Polaków pieniędzmi, które za pośrednictwem podatków znalazły się w budżecie. No choćby okazuje się, że sama kancelaria premiera wydała niegospodarnie, nierzetelnie, niecelowo blisko dwieście milionów złotych na zakup środków ochrony indywidualnej. Ale to, że stan, na stanie epidemii dokonywał się rabunek publicznych pieniędzy, jest problemem znanym i oczywistym, między innymi dzięki N I K-owi. Natomiast znacznie większym problemem było samo wprowadzenie bezprawnych, bezcelowych, nieuzasadnionych, nieskutecznych i niezwykle szkodliwych obostrzeń i lockdownów. Szkodliwych dla gospodarki, dla zdrowia fizycznego i psychicznego. Przypominam, że zdalna edukacja spowodowała gwałtowny wzrost samobójstw wśród dzieci. Oraz szkodliwych dla indywidualnych, ważnych spraw ludzi, jak na przykład umierający w szpitalach bliscy, których nie można było odwiedzić, a więc pożegnać. W efekcie tych działań popieranych z tej mównicy i w głosowaniach przez wszystkie siły parlamentarne poza Konfederacją doszło do ponad dwustu tysięcy nadmiarowych zgonów. Przypomnijmy przy tym, że w doniesieniach prasowych sprzed kilku miesięcy możemy przeczytać tak. AstraZeneca rozpoczęła proces globalnego wycofywania z użycia swojej covidowej szczepionki. W marcu wystąpiła do władz Unii Europejskiej o wycofanie zgody na wykorzystywanie produktu na europejskim rynku, a siódmego maja Europejska Agencja Leków przekazała, że szczepionka nie jest już dopuszczona na terenie Europy. Wcześniej preparat został wycofany z użytkowania w Australii. Niedawno AstraZeneca po raz pierwszy przyznała w dokumentach sądowych, że jej szczepionka na COVID dziewiętnaście może powodować poważne skutki uboczne. W sprawie toczy się postępowanie sądowe. Gigant farmaceutyczny został pozwany w ramach pozwu zbiorowego, bo jego szczepionka spowodowała w licznych przypadkach śmierć lub poważne obrażenia. Wszyscy powtarzaliście, że szczepienia są całkowicie bezpieczne, mimo że tempo badań wskazywało na oczywistą niepewność. Do tej pory nadal na stronie rządowej mamy komunikat powstały za rządów PiSu, podtrzymywany przez was, przez uśmiechniętą koalicję, który mówi: szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście wywołują wiele strachu. Niepotrzebnie. Niezależnie od rodzaju szczepionki, każda z nich przechodzi staranne badanie i może być podana wyłącznie po dopuszczeniu do obrotu przez wyspecjalizowane instytucje. W badania nad szczepionką przeciw COVID dziewiętnaście zaangażowali się wybitni naukowcy z całego świata. Wicepremier Kosiniak-Kamysz podczas pandemii mówił tak: Jeśli ktoś się nie zaszczepi, to będą go obowiązywały lockdowny. Jeżeli się zaszczepi, to będzie mógł normalnie funkcjonować. Będzie lockdown, będziesz miał naprawdę trudniej, jeśli się nie zaszczepisz. Włodzimierz Czarzasty z kolei. Mówimy ludziom, szczepcie się, szczepienia powinny być obowiązkowe. Rafał Trzaskowski. Warszawa będzie wspierała szczepienia, uwaga, szczepienia obowiązkowe dla dzieci. Rafał Trzaskowski. Donald Tusk. Jeśli kochasz, to się szczep. Taka właśnie jest wasza polityka miłości. Później z raportu właśnie Najwyższej Izby Kontroli dowiadujemy się, że, cytuję, wartość wszystkich zakontraktowanych szczepionek wyniosła prawie czternaście miliardów złotych. Decyzję o ich zakontraktowaniu podjęto, choć dysponowano informacjami, z których wynikało, że dotychczas zawarte kontrakty zapewniały już kilkukrotne zaszczepienie całej populacji Polski, a tempo szczepień ulega zmniejszeniu. Inspektorat nie podjął również działań zmierzających do wycofania części szczepionek, w odniesieniu do których stwierdzono wady jakościowe zagrażające życiu lub zdrowiu. W konsekwencji podano sto siedemnaście tysięcy dawek takich szczepionek. Nałożyliście na Polaków i na posłów w Sejmie obowiązek noszenia maseczek, nosiliście je tutaj, nas wyzywaliście od siewców śmierci, dostawaliśmy kary finansowe, ja również, wykluczaliście nas z posiedzenia, a później zdejmowaliście maseczki, szliście do restauracji sejmowej tłocznej już bez maseczek, wszystko w porządku. No ale nagle wybuchła wojna za wschodnią granicą, nagle dowiedzieliśmy się z mediów o takim, bym powiedział, cudzie nad Wisłą, cytuję Telewizja Polska, liczba zakażeń spada, choć w miesiącu do Polski przyjechało w miesiąc dwa miliony trzysta tysięcy uchodźców zaszczepionych w niewielkim procencie. I nagle po wybuchu wojny jest nowy temat, więc wszystko znieśliście, wszyscy tutaj, wszelkie obostrzenia z dnia na dzień, z posiedzenia na posiedzenie, już nikt nie nosił maseczek, my już nie byliśmy siewcami śmierci. Wszyscy to popieraliście, a paraliżując system ochrony zdrowia, zapędziliście dwieście tysięcy ludzi do grobu. A teraz jeszcze dowiadujemy się po raz kolejny, że na tych grobach poprzednia władza obławiała się niczym cmentarne hieny. Dziękuję bardzo.